W skład pocztu sztandarowego żegnającego sztandar jednostki Ochotniczej Straży Pożarnej w Cieszkowach wchodzą druhowie Ryszard Wolski, Henryk Adamczyk i Stefan Wojas. Tuż za nimi pozostałe poczty sztandarowe przybyłych jednostek Ochotniczych Straży Pożarnych. Jednostki z Ciuślic, Łękawy, Sędziszowic, Piotrkowic, Kolos, Królewic.
Na moją komendę baczność! Równaj! Prawo! Baczność! Spocznij!
Dzień dobry Państwu. Bardzo gorąco i serdecznie witamy Państwa na uroczystości osiemdziesięciopięciolecia jednostki połączonej z pożegnaniem i przekazaniem sztandaru dla Ochotniczej Straży Pożarnej w Cieszkowach.
Jak dzisiaj wyrazić wdzięczność za osiemdziesiąt pięć lat służby Ochotniczej Straży Pożarnej w Cieszkowach? W jaki sposób wyrazić trud i wdzięczność, kiedy tych słów brakuje, wdzięczności? Gromadzimy się przy ołtarzu Chrystusowym, aby Jemu podziękować za wspaniałych ludzi, którzy trwali przy sztandarze, którzy pod tym sztandarem nieśli i niosą pomoc dla każdego człowieka. Pragniemy również pochylić się nad tymi druhami, których Bóg do siebie powołał, aby obdarzył ich spokojem w swojej ojczyźnie. Aby nasza modlitwa, którą w sercach przynosimy, podobała się Panu Bogu, przeprośmy Go za to wszystko, co złe i niepotrzebne w naszych poczynaniach. Spowiadam się Bogu Wszechmogącemu i wam, bracia i siostry, że bardzo zgrzeszyłem myślą, mową, uczynkiem i zaniedbaniem.
Panie prezesie, dowódca uroczystości, komendant Centralski melduje. Pododdziały gotowe do uroczystości osiemdziesięciopięciolecia i przekazania sztandaru O S P Cieszkowy.
Czołem strażacy!
Flagę na maszt z okazji jubileuszu wciągnąć. Pododdziały baczność, pododdziały spocznij.
Szanowni Państwo, mam zaszczyt powitać Państwa na jubileuszu osiemdziesięciopięciolecia Ochotniczej Straży Pożarnej w Cieszkowach. W pierwszej kolejności witam serdecznie poczty sztandarowe i druhów strażaków jednostek Ochotniczych Straży Pożarnych.
Druhowie strażacy, zaproszeni gości, szanowna publiczność. Ochotnicza Straż Pożarna w Cieszkowach w tym roku obchodzi piękny jubileusz osiemdziesięciopięciolecia. Cieszymy się wszyscy strażacy skupieni pod naszym sztandarem, mieszkańcy Cieszków i Krzyża, bowiem osiemdziesiąt pięć lat temu te wioski stanowiły jedną wieś z jednym sołtysem. Sięgając do źródeł zapisanych w księgach protokolarnych i opisach, mogę śmiało powiedzieć, że z każdego domu w ciągu tych osiemdziesięciu pięciu lat wychodził strażak ochotnik. Jubileusz ten jest więc naszym wspólnym świętem. Zaczęło się z inicjatywy miejscowego ziemianina Karola Bukowskiego, który w dniu jedenastego listopada tysiąc dziewięćset dwudziestym dziewiątym roku zaprosił do salonu mieszkańców wsi Cieszków oraz sekretarza gminy Czarnocin Tomasza Szerkiewicza. Na spotkaniu tym spisano pierwszy protokół założycielski oraz wybrano zarząd.
Delegacja O S P Cieszkowy do pożegnania sztandaru. Marsz!
W poczcie sztandarowym dowódca pocztu Ryszard Wolski, sztandarowy Henryk Adamczyk, asystujący Stefan Wojas.
Poczet sztandarowy do prezentacji sztandaru. Marsz!
Akt nadania sztandaru na podstawie statutu Związku Ochotniczych Straży Pożarnych Rzeczpospolitej Polskiej. Prezydium Zarządu Oddziału Wojewódzkiego Związku Ochotniczych Straży Pożarnych R P Województwa Świętokrzyskiego w Kielcach nadaje sztandar Ochotniczej Straży Pożarnej w Cieszkowach.
Szanowni Państwo, teraz nastąpi ceremonia, ceremonia wręczenia nowego sztandaru, który ufundowany został przez mieszkańców wsi Cieszkowy i Krzyż oraz lokalnych sponsorów. W ich imieniu sztandar wręczą Wioletta Sambur i Piotr Kot.
Delegacja O S P do przekazania sztandaru marsz!
Ku chwały ojczyźnie. Strzeżcie tego sztandaru jak źrenicy oka.
Ku chwale ojczyzny.
W poczcie przyjmującym sztandar dowódca pocztu sztandarowego druh Piotr Fucia, sztandarowy druh Mariusz Łudzik, asystujący druh Krzysztof Szczęsny.
Delegacja do prezentacji sztandaru marsz!
Druhu Ryszardzie, w imieniu Prezydium Oddziału Wojewódzkiego Związku Ochotniczych Straży Pożarnych po raz drugi dekoruję druha złotym medalem za zasługi dla pożarnictwa. Serdecznie gratuluję. To duży wyraz honoru i zasług dla druha oraz życzę na przyszłość wszystkiego dobrego.
Ku chwale ojczyzny.
Dziękuję serdecznie.
To wyrazem podziękowania za dotychczasową służbę. Życzę wszelkiej pomyślności i dalszej ofiarnej pracy na rzecz działalności Związku Ochotniczych Straży Pożarnych. Dekoruję druha brązowym medalem za zasługi dla pożarnictwa. To wyraz podziękowania i pracy w jednostce O S P Kolosy. Serdecznie gratuluję i życzę dalszych osiągnięć.
Odznaczeni do szyku wstąp. Pod...
Wyraz podziękowania.
Odznaczeni.
Srebrna odznaka. Jak ci na imię? Tak. Druhu Jakubie, odznaczę cię odznaką.
Medal wręczają członek Zarządu Oddziału Wojewódzkiego Związku Ochotniczych Straży Pożarnych Rzeczypospolitej Polskiej druh Jan Nowak, prezes Zarządu Oddziału Gminnego O S Ochotniczych Straży Pożarnych Rzeczypospolitej Polskiej druhna Maria Kasperek oraz zastępca komendanta powiatowego Państwowej Straży Pożarnej w Kazimierzy Wielkiej młodszy brygadier Janusz Buła.
Druhu Adamie, w imieniu Prezydium Zarządu Głównego, w imieniu prezesa Waldemara Pawlaka, jak i prezesa Zarządu Wojewódzkiego posła Mirosława Pawlaka, dekoruję Cię złotym znakiem związku jako najwyższym odznaczeniem strażackim, jakie może być, w podziękowaniu za pracę, jaką włożyłeś dla bezpieczeństwa pożarowego całej gminy Czarnocin. Tyle serca, co włożyłeś w jednostkę w Sokolinie i swoją pracą i oddaniem i swoją działalnością odznaczyłeś się na teren i gminy, i całego powiatu. Z wielką dumą i szacunkiem i honorem dekoruję Cię tym odznaczeniem, bo to wielki zaszczyt dla mnie, że mogę Ci ten medal w imieniu prezesa Zarządu Wojewódzkiego wręczyć. Serdecznie Ci, kolego druhu Adamie, gratuluję.
Ja również dziękuję.
Szanowny druhu Adamie, z całego serca gratuluję, dziękuję za wielką, piękną pracę i służbę społeczną na rzecz gminy Czarnocin. Gratuluję serdecznie tego pięknego, najwyższego odznaczenia strażackiego.
Odznaczony do szyku wstąp.
Drodzy Państwo, dla wszystkich uhonorowanych dzisiaj druhów Orkiestra sto lat.
Jednostki. Było ich bardzo wielu. Jacy byli, jakimi są obecnie. To niezwykli, a zarazem zwyczajni mieszkańcy tej wioski. To nasi koledzy, znajomi, sąsiedzi lub krewni. To nasze dzieci, nasi uczniowie. To dzielni, pracowici i uczynni ludzie. Są zawsze gotowi zostawić wszystko, swoje gospodarstwa, rodziny, ważne obowiązki i spieszyć tam, gdzie ich potrzebują inni ludzie, bliżej bądź dalej mieszkający.
Boże. Dobrej zabawy, dobrego świętowania, wszystkiego najlepszego. Pozdrawiam was, druhowie, bo stoicie dosyć długo. Wszystkiego najlepszego. Poproszę prezesa do mnie O S P o przyjęcie grawertonu z okazji tego pięknego jubileuszu z najlepszymi gratulacjami i życzeniami.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy, panie pośle.
Prawo, kierunek w prawo, maszerować. Pododdziały spocznij. Baczność! Za mną! Marsz!
Jesteśmy w Cieszkowach, gdzie odbywała się no, wyjątkowa uroczystość.
Wyjątkowa, piękny jubileusz, osiemdziesięciopięciolecie istnienia jednostki w Cieszkowach.
Mieszka Pani w Cieszkowach.
Tak, jestem z tego bardzo dumna.
Ale wywodzi się Pani z Cieszków?
Prawie, prawie z Cieszków, bo tak na granicy dwóch miejscowości jako dziecko mieszkałam, Cieszków i Czarnocina.
Prawie, czyli...
I powiem szczerze, że się czuję i mieszkanką Cieszków, i mieszkanką Czarnocina. Bardzo duży wysiłek jednostki i całego społeczeństwa, y, wszystkich mieszkańców wsi. Y, Prezes i jednostka potrafiła zjednoczyć wszystkie organizacje, koło gospodyń i w ogóle mieszkańców, którzy nie są nawet zrzeszeni w żadnych stowarzyszeniach, ale wszyscy się jednoczyli, pracowali.
I jest tego piękny efekt.
Ile mamy jednostek w gminie?
W gminie mamy piętnaście jednostek, dziewięć samochodów. To wszystko stanowi dość ważny kapitał ludzki i w sytuacjach trudnych mam na kogo liczyć.
Kapitał. Dużo pocztów sztandarowych, dużo zaproszonych jednostek tutaj dzisiaj przyszło.
Tak, bardzo wyjątkowa, myślę, jest to okazja i bardzo się cieszę. Przecież wokół, nie tylko w gminie Czarnocin, ale w sąsiednich gminach odbywają się także piękne uroczystości, jubileusze. A mimo to w naszej miejscowości, w Cieszkowach, na tym jubileuszu było dwadzieścia jeden jednostek ochotniczych straży i z gminy Czarnocin, i z gmin sąsiednich. Także bardzo się cieszę z tego powodu. Jesteśmy dumni.